No siemaneczko, witam Cię już w 96. odcinku podcastu Trenera Personalnego, gdzie rozmawiamy sobie na tematy związane z poprawą naszej sylwetki. A dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak jeść mniej tłuszczu w naszej diecie. No i dlaczego w zasadzie powinniśmy tego tłuszczu jeść mniej? I już Ci tutaj zaspoileruję, że ilość tłuszczów, czyli tego makroskładniku w naszej diecie, ma się nijak do tego, czy Ty będziesz tyć, czy chudnąć, bo tutaj wchodzi główny aspekt taki, że musimy jeść odpowiednią ilość kalorii, a nie stricte tłuszczów. Ale tłuszcze mają zdecydowanie najwięcej kalorii względem tych wszystkich innych makroskładników, czyli białka i węglowodanów. Bo 1 gram tłuszczu ma aż 9 kalorii, więc siłą rzeczy, <laughs> jeśli będziesz go jeść dużo, no to będziesz jeść też więcej kalorii, a jak będziesz jeść więcej kalorii, to jest większa szansa na to, że zjesz więcej kalorii niż wynosi twoje zapotrzebowanie i wtedy będziesz tyć. I z racji tego, że pracuję właśnie z ludźmi w kontekście zmiany sylwetki i jednym z moich zadań jest właśnie ocena fitatu, no to jedną z takich kolejnych rzeczy, którą widzę, która utrudnia chociażby redukcję masy ciała, jest jedzenie zbyt dużej ilości tłuszczów, dlatego sobie właśnie o tym pogadamy. Co nie znaczy również, żebyśmy ich w ogóle nie jedli. Dlatego muszę Wam powiedzieć, że jedzenie odpowiedniej ilości tłuszczów jest również ważne, bo chociażby wpływa to na pracę naszego mózgu czy pracę naszych hormonów. I tutaj musimy sobie powiedzieć o źródłach tych tłuszczów, no bo można je podzielić, tak nie lubię tego tak kategoryzować, ale żeby Wam to uprościć, no podzielmy to na te dobre tłuszcze i na te złe tłuszcze. No i te dobre będą właśnie wspierały te rzeczy, o których wcześniej wspomniałem, czyli pracę naszego mózgu chociażby, a te złe tłuszcze, no będą działały na naszą niekorzyść pod względem zdrowotnym. Chociażby może wpłynąć na zwiększenie się chorób związanych z układem krążenia, czy naszą otyłością, czy nadwagą. Więc przelecimy sobie teraz przez zdrowe źródła tłuszczów i te, które warto ograniczać. O, tak sobie powiemy. Pierwszą naszą gamą takich produktów, które mają tłuszcze, są to wszelkie ryby. I tutaj między innymi najczęściej taki spożywany jest łosoś, ale również makrela czy śledź również będzie bardzo fajnym wyborem. Również możemy postawić na, jeśli oczywiście nasz budżet na to pozwala, na krewetki, ośmiornice czy też małże, ale raczej takie rzeczy rzadko się spotyka na polskim stole, no ale akurat może jak będziecie mieli ochotę, no to czemu by nie. Kolejną gamą produktów są to wszelkiego rodzaju orzechy czy nasiona. No orzechów mamy pierdylion w sklepach, więc czy to włoskie nerkowca, czy to jakieś migdały, pestki dyni, pestki słonecznika, to są jak najbardziej fajne, zdrowe źródła tłuszczów, które można sobie wrzucać do owsianki albo nawet do obiadu. Albo możecie być tak jak ja, czyli po prostu nie bawić się w jakieś poprawianie, nie wiem, wizualnie posiłku, tylko bierzesz w garść orzechów do buzi i tak rozwiązujesz tą sytuację związaną z jedzeniem zdrowych tłuszczów. Również możesz spożywać zdrowe tłuszcze poprzez oleje, na które chociażby smażysz albo dodajesz do posiłku i tutaj jednym z nich jest oliwa z oliwek. Kiedy byłem młodszy, to się bardzo straszyło olejem rzepakowym, ale olej rzepakowy też należy do jednych z tych lepszych wyborów, jeżeli chodzi o tłuszcze, więc jak najbardziej możesz również z tego korzystać. Kolejnym produktem jest awokado. Mi osobiście nie smakuje, więc no ja z niego nie korzystam, jak już to naprawdę bardzo rzadko, ale jeśli Tobie smakuje, to możesz go sobie zrobić go w formie jakiejś pasty na kanapki albo po prostu jak najprościej się da, przekroić na pół i zjeść. Wracając jeszcze do orzechów, to tutaj również masło orzechowe jak najbardziej będzie fajnym dodatkiem, najczęściej chyba do owsianki, ewentualnie do jakichś szejków. Jeśli macie jeszcze jakieś inne pomysły, gdzie można te masło orzechowe wcisnąć, no to komentarze są dla Was. Co do takich smarowideł jeszcze, ja na przykład zamiast masła, które nie do końca jest właśnie lepszym wyborem, używam humusa. I to były jedne z takich lepszych wyborów żywieniowych, jeżeli chodzi o źródła tłuszczów i fajnie, gdybyśmy na nich bazowali, ale teraz sobie przejdziemy do tych źródeł, które warto ograniczać. Wiadomo, tutaj wchodzi ten jeszcze aspekt takiego no, zdrowia psychicznego, nie? Nie mówię tutaj, żeby ograniczać do zera te złe tłuszcze. Najlepiej by było oczywiście, ale jeśli macie ochotę na coś mniej zdrowego i jeśli zjecie to w odpowiednich ilościach, no to nic strasznego Wam się nie stanie. I pierwszą taką gamą tłuszczów, które warto ograniczać, są to tak zwane tłuszcze nasycone i najczęściej je znajdziecie w mięsach czerwonych, produktach takich mlecznych, wysokotłuszczowych, jak na przykład żółty ser czy śmietany. No tutaj śmietana jest takim produktem, który Wam powiem, że najczęściej widzę w Fitatu swoich klientów, który bardzo podwyższa kalorykę, jak i tłuszcze, no bo z reguły my Polacy bazujemy na śmietanie dlatego, bo ona daje taki smak do posiłku, no bo się sosy na niej głównie robi. No i to jest smaczne, nie mówię, że nie, bo tłuszcz też można powiedzieć, że jest takim nośnikiem smaku, ale co za tym idzie, również zwiększa nam mocno tą kalorykę. Jak i również znajdziecie te tłuszcze nasycone w przetworzonych mięsach, takie jak wędliny czy kiełbasy. Jakże tak bardzo popularnym boczku do jajecznicy oraz naszym świątecznym pasztecie. Również niekoniecznie zdrowe tłuszcze znajdziecie w słodyczach, batonikach różnego rodzaju, pączkach, ciastach czy rogalikach. No tutaj możecie postawić każde słodycze, które mają tłuszcze oczywiście, bo są też takie słodycze, które tłuszczów nie mają, na przykład żelki. No i jak mamy słodycze, no to również w fast foodach również znajdziecie całą masę niezdrowych tłuszczów. Czyli wiecie, nuggetsy, McDonald's, generalnie cały McDonald's, no dobra, może tam, chociaż w sałatce też znajdziecie jakiś sos, ale generalnie dobrze wiecie, czym są fast foody, kebaby, McDonaldy, KFC i tak dalej. No i dobra, powiedzieliśmy sobie o tych zdrowych źródłach tłuszczów, o tych złych źródłach tłuszczów, oczywiście w cudzysłowie te słowa bierzcie, które warto ograniczać.
Ja nie lubię podejścia zero-jedynkowego, zawsze się znajdzie przestrzeń nawet i na te złe tłuszcze, tylko pamiętajcie, zawsze chodzi o odpowiednie proporcje. No a teraz odpowiemy sobie na to pytanie, jak tych tłuszczów jeść mniej. No siemaneczko, mała przerwa w podcaście. Jeśli podoba Ci się mój podcast i lubisz go słuchać, to nie zapomnij, czy to na YouTubie dać lajka w górę. Jeśli słuchasz mnie na Spotify'u, no to ocenić mój podcast jako 5 gwiazdek, bo po prostu takie czynności powodują, że ten podcast idzie w górę. Ja już nie przerywam, więc wracamy do odcinka. I w bardzo dużym skrócie musicie po prostu sięgać po mniej produktów, które te tłuszcze zawierają. Wow, niesamowite. Ale jak to może wyglądać w praktyce? Przede wszystkim wybieraj chude źródła białka. Na przykład, jeśli masz ochotę na mięso, to nie wybieraj karkówki, wieprzowiny, tylko wybierz kurczaka lub indyka. Kurczak i indyk nie ma w ogóle tłuszczów, nie ma w ogóle węglowodanów, ma same białko. A w innych produktach, właśnie w mięsie czerwonym, czy tam w wieprzowinie na przykład, tych tłuszczów mamy. Te tłuszcze mamy, sorry. Jeśli macie ochotę na szynkę na kanapkę, to wybierzcie jakąś szynkę z kurczaka, gdzie jest dużo jakby mięsa. Jak macie opakowania, tam bardzo często pisze na przykład szynka z 97% mięsa na przykład, coś takiego. Więc starajcie się, jak już szynkę wybierać, to taką, a nie na przykład salami czy też boczek. Jak już sięgacie po produkty mleczne, to też mamy tam wersję light. Na przykład mamy mozzarellę, która ma w sobie tłuszcz, ale mamy mozzarellę light, która tego tłuszczu już nie ma. Mamy twarogi tłuste, mamy również twarogi chude, no to bardzo dobrze wiesz, który wybrać. Jak pijecie sobie mleko do kawy, no to wybierajcie mleko ten półprocentowe, niżeli te 3,2%. Jeśli smażycie na przykład mięso na patelni, no to używajcie mniejszej ilości tłuszczów, chociażby tego oleju, oliwy z oliwek na przykład, i kontrolujcie to. Nie wylewajcie, jak to babcia zawsze robi, jakbyście wodę wylewali do zlewu, tylko odmierzcie to na przykład łyżką. Ograniczanie tych właśnie złych tłuszczów, o których sobie wcześniej wspomnieliśmy, no również spowoduje, że tych tłuszczów będziemy jeść mniej. No logiczne, jeśli nie będziemy jedli produktów, które te tłuszcze mają i to jeszcze złych w dużych ilościach, no to logiczne jest, że tych tłuszczów będzie po prostu w diecie mniej. Więc im mniej słodyczy, tym lepiej. A jak już masz sięgnąć po coś słodkiego, to sięgnij po prostu w mniejszych ilościach i nie wiem, jeśli będzie to dla Was przydatne, jak ja sięgam po coś słodkiego, to wybieram na przykład jednego Milky Way'a, kojarzycie na pewno tego batonika, zamiast jakiegoś dużego innego batona. Również jak sięgacie po produkty fit, na przykład batonik bez cukru, to uważajcie na tego typu produkty, bo one, ok, cukru może nie mają, ale mogą mieć naprawdę dużo więcej tłuszczów w porównaniu do innych batoników nie fit. Ale generalnie tutaj i tak się kręcimy wokół produktów przetworzonych, jak i tych, nazwijmy to, słodkich, więc samo ograniczenie już tego do jak najmniejszych ilości bardzo nam pomoże. Więc mogę to troszeczkę bardzo spłycić i powiedzieć Ci, że jeśli chcesz jeść mniej tłuszczów, to ogranicz produkty z tymi złymi tłuszczami, o których mówiłem wcześniej, bo bardzo dużo Polaków, no tutaj będę akurat bazował na swoim doświadczeniu w pracy trenera, że te tłuszcze, które mają moi klienci podopieczni, gdzie ich uczę właśnie jak jeść lepiej, no to pochodzą właśnie z takich produktów jak wysoko przetworzone fast foody, słodycze, czy chociażby właśnie takie pół kilo salami do kanapki, w cudzysłowie pół kilo. I również na zakończenie chcę powiedzieć jeszcze raz, pamiętajcie, że żeby schudnąć, tłuszcze też musimy jeść, bo są dla nas zdrowe, tylko musimy pamiętać o źródle tych tłuszczów, więc bardzo często jest takie przekonanie, że o, ja muszę jeść mało tłuszczu, żeby schudnąć. Gówno prawda, tłuszczów też musimy jeść odpowiednią ilość i mianowicie powinniśmy nie schodzić poniżej wartości 0,7 grama tłuszczów na każdy kilogram masy ciała. Więc 0,7 razy Twoja waga i poniżej tej wartości gramów tłuszczów nie schodzisz w ciągu dnia. A jak to liczyć? Na pewno wiesz, że jest aplikacja Fitatu, ona Ci bardzo tutaj pomoże. Jeśli nie wiesz, jak jej obsługiwać, jak obliczyć swoje zapotrzebowanie, czy wejść w deficyt, żeby schudnąć, masz darmowy kurs do odebrania w opisie tego podcastu. Pozbądź się brzucha bez wyrzeczeń, obok jest link, odbierasz kurs i wiesz wszystko, jak co robić. Jeśli będziesz potrzebował pomocy właśnie związanej ze zmianą swojej sylwetki w kontekście treningowym, jak i pomocy właśnie w Fitatu, jak i pomagam właśnie swoim podopiecznym zacząć jeść zdrowiej, no to aplikuj do współpracy ze mną. Najpierw musimy odbyć taką rozmowę kwalifikacyjną, żebym miał pewność, czy aby na pewno jestem w stanie Tobie pomóc. Jak nie będę w stanie, to odsyłam Cię do kogoś, kto wiem, że Ci pomoże, bo na przykład, nie wiem, chorujesz na coś, a jak wiem, że Ci pomogę, no to będziemy razem działać. A tymczasem dziękuję Ci bardzo za odsłuchanie tego odcinka podcastu i do usłyszenia jak zawsze w niedzielę o godzinie 10. Do usłyszenia, trzymaj się, cześć.